Ja wam nie będę powtarzał spiskowych teorii, ale powiem wam to, co nigdy ten facet nie krył. Ta cała histeria z maseczkami prowadzi wprost do szczepionek.
To po prostu myślę, że wszyscy powinni mieć jednak tą wolę, żeby się zaszczepić i, i żeby być także i bezpiecznymi dla innych i, i żeby był po prostu święty spokój.
Tylko jedna rzecz, kurwa, uważaj, Nie. Jeśli się zaszczepisz, proszę cię bardzo, zaszczep się. Tylko jeżeli będziesz żądał, żebym ja się kurwa zaszczepił, albo dziecko mojego kolegi, to cię kurwa znajdę i ci łeb odpierdolę bagnetem moim francuskim, ty skurwielu, ty!
Dopóki nie będzie szczepionki, dopóki nie wyszczepimy wszystkich Polaków.
I nikt nie protestuje. Nikt nie krzyczy.
Ja jestem zwolennikiem obowiązkowych szczepień i nimi pozostanę. Jeżeli
Chcesz się, kurewko, celebrytko pierdolona suko z telewizji zaszczepić, to się w samą pizdę zaszczep. Publicznie pod kamerami. Wisi nam to, co się z tobą kurwa stanie.
Tak, jestem za szczepieniami i tak, jestem za szczepieniami i będę to zawsze powtarzał.
Będą go musieli zabić. Będą go musieli zabić.
Ale daj mi.
Nie, wchodzę w zdanie, kurwa! Bo wiesz co, co znaczy nasza telewizja, Wojtek, do kurwy nędzy?
Dobrze, ale się, ale się, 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 się nie się podniecać.
Hamuj się, kurwa! Wypierdalaj w takim razie.
A masz pampersa?
Zadzwoń sobie do bi- biskupa Długosza.
Masz pampersa?
Ja pierdolę, kurwa.
No masz pampersa?
Bez tych oskarżeń.
Dobrze, że masz pampersa.
On, kurwa, ośmiesza. Kogo ośmiesza? Kogo ośmieszamy? Długosza ośmieszamy? Co mi tu pierdolisz? Sędzia się znalazł, jebany, kurwa mać.
No, nie zniżę.
Miło, nie pierdol! Nie może być ci miło!
Dobrze.
Nie może być ci miło, bo nie jest miło.
Nie, nie zniżę się do twojego.
No to się kurwa nie zniżaj, to się podnieś do góry i unieś się jak balon w powietrze.
Nie daruję ci, kurwa, tego oskarżenia.
A zmień sobie pampersika. Zmień.
Spadło ci z pyska za łatwo.
Zmień.
Nie będę zmieniał pampersika, bo ja kontroluję, czy szczam, czy sram.
Słucham, nie zmień sobie. No to kontynuuję.
Mówisz o sobie, to zmień sobie. A ty jesteś kurwą spokojną jak kostka lodu, tak?
Wiesz, naprawdę.
Oskarżyłeś mnie, chuju, że ja ośmieszam wartości narodowo-chrześcijańskie.
O, przestań. Dobrze. Będziesz... Be, be,
Zajebałbym ci, kurwa, w normalnej sytuacji mordę bym ci rozbił.
ile razy będziesz tego pampersa, pampersa zmieniał?
Pierdolę cię, kurwa. Co ty, co, w co grasz? W co grasz teraz?
A to ci gwarantuję to.
W co ty teraz grasz?
Gwarantuję ci to. Słuchaj.
Wiesz, że ci zajebie, kurwa, z baniaka. Wiesz, że to zrobię.
O, coś ty.
Taka jest różnica między nami, ciulu.
Ale, ale, ale moi znajomi, ale, ale, daj mi dokończyć, taki słaby jesteś?
A ja pierdolę twoje szczerze. Mów mi nie szczerze. Bo ty zdecyduj się, kurwa, człowieku. Czy mówisz szczerze, czy mówisz nieszczerze? Ja mówię zawsze szczerze.
Merytorycznie jesteś taki słaby?
Rozumiesz? I nie podkreślam tego.
Mery, merytorycznie.
Powiem ci szczerze. Mam cię w dupie. Mówię szczerze. Wyjaśniłem ci, kurwa. Dzisiaj czternastomiesięczne dziecko ma w planie szczepień szesnaście szczepionek.